Zuzanna Jankowska i Joanna Rudna. Jesteśmy na ORLEN Polish Open w Tarnowie, Arena Jaskółka. Cześć dziewczyny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To dość niecodzienna chyba rozmowa, bo jesteście zarazem przyjaciółkami z tego samego klubu, ale też rywalkami, bo oglądaliśmy was na korcie. Jak, jakie wrażenia po tym pojedynku?
Tak, my zarazem jesteśmy koleżankami i z klubu, i z kadry, trenujemy na co dzień razem, także dosyć długo się znamy, wiemy, jak która gra, także ten mecz, ja się od samego początku nastawiałam, że mecz będzie długi i bardzo wyrównany.
No ja tak samo. <clears throat> Ostatnie nasze pojedynki właśnie na treningach, jakieś sparingi właśnie tak wyglądały. <laughs> Więc
No ale jakie to jest uczucie w takim bratobójczym, siostrobójczym, chciałoby się powiedzieć, pojedynku? Czy to jest jakaś dodatkowa presja, trema, czy traktujecie to bardzo wyjątkowo, czy tak normalnie jak sparring treningowy?
Myślę, że obie traktujemy każdy mecz bardzo poważnie, niezależnie czy jesteśmy z jednego klubu. Każdego przeciwnika trzeba na równi traktować i trzeba walczyć do samego końca.
tak, każdy daje z siebie maksa na pewno, żeby się pokazać z jak najlepszej strony. No i przede wszystkim no, jesteśmy kadrowiczkami, tak, więc musimy jednak prezentować tej, ten najwyższy poziom.
Okej. Przed turniejem było kilka konkursów radiowych, gdzie padło pytanie, piłka czy lotka? Piłka czy lotka? Co wybieracie?
Lotka.
A dlaczego lotka? <laughs> Bo lotka, bo no piłka jest okrągła, symetryczna, fajnie się odbija. To tak yy, nawiasem mówiąc, jakbyście miały zareklamować badminton, nie wiem, dla młodszych kolegów, to tak w tak dwóch, trzech zdaniach jakbyście zareklamowali. Dlaczego badminton, a nie siatkówka na przykład?
Hmm. Nie wiem, ja jestem związana z badmintonem już około piętnastu szesnastu lat, więc mogę powiedzieć, no to jest całe moje życie praktycznie.
Mhm.
<clears throat> <clears throat> No i nie wyobrażam sobie, żebym się rozwijała w innym sporcie. Oczywiście inne sporty też są super i myślę, że każdy powinien po prostu znaleźć coś dla siebie. Ale no zdecydowanie warto spróbować tego badmintona, nie tak w ogródku, tylko profesjonalnie <clears throat> sprawdzić się i zobaczyć, że to jest no, wielki fan.
Mhm.
Lotka lata bardzo szybko. Rekord, rekord prędkości to jest chyba czterysta dziewięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę, więc szybciej niż piłka zdecydowanie.
Mhm. No szyb, szybciej niż Formuła jeden.
<laughs> Tak, tak, tak.
Tak?
Trzeba, trzeba wyćwiczyć tutaj jednak swoją reakcję, szybkość. No, bardzo dużo różnych cech się rozwija w badmintonie. Także no, zdecydowanie polecam <laughs> spróbować. No.
No dobra, ale jakie były wasze początki? Dlaczego badminton? Wybrałyście badminton? Bo Bo to jest ciekawe pewnie.
Ja swoją przygodę gdzieś ze sportem zaczęłam od pływania i potem tato mnie właśnie zaprowadził pierwszy raz na trening badmintona. No i jak widać do tej pory zostało.
Mhm.
Gdzieś spodobał mi się bardzo ten sport i, i od piętnastu lat tak już sobie trenuję.
Okej. Badminton to podróże też?
No oczywiście, że tak.
Ale też wysiłek. Jak wygląda wasz dzień treningowy?
No my będąc tam w Centralnym Ośrodku Przygotowania, no trenujemy dwa razy dziennie. No i mamy różne, różne sesje od przygotowania motorycznego z trenerem na siłowni czy na korcie, po treningi techniczne, wytrzymałościowe, biegowe. No tak naprawdę pod każdym względem się rozwijamy na treningach.
Korekcyjne. <laughs>
No dobrze, ale to też wiele wyrzeczeń. Czy nie umyka wam z takiego normalnego świata i normalnego życia zbyt wiele? Czy to jest jakby już sposób na życie, tre-, trening badmintona i zaangażowanie w tej, w tą dyscyplinę?
No na pewno jak ktoś chce być profesjonalnym zawodnikiem, to musi bardzo dużo poświęcić i, i ułożyć sobie życie dookoła tego sportu, tak?
Mhm.
Że, no nie wiem, w dany dzień e, na przykład były mocniejsze treningi, bardziej się zmęczył, no to już po treningu musi na przykład więcej czasu poświęcić na regenerację, przykładowo.
Mhm.
E, no, wszystkie aspekty, tak? Dieta, właśnie odpoczynek, e, czy jakby praca też ze swoim umysłem. No, bardzo, bardzo dużo trzeba tutaj jednak włożyć, wysiłku, czasu i wiadomo, no nie można żyć samym sportem tylko, tak?
Mhm.
Ważne jest też takie, no nie wiem, jakieś odstresowanie się, tak? Jednak ci znajomi, nie wiem, obejrzenie jakiegoś dobrego filmu i tak dalej. No ale jednak wymaga to poświęceń.
No dobrze, ale wy macie znajomych w gronie badmintonistów, czy nie, nie ma na to reguły żadnej? Czy jak już się spędza czas wspólnie w takiej grupie w ośrodku centralnym, to, to spędzacie razem cały czas, czy, czy jednak potrzeba jest zmiany środowiska?
W moim przypadku raczej większość znajomych jest ze środowiska badmintonowego, też ze względu na to, że parę razy się przeprowadzałam dla badmintona, także to środowisko zmieniałam, ale większość znajomych właśnie jest tutaj z grona badmintonistów.
Okej. A jak zaczynali, zaczynałyście swoją przygodę i karierę badmintonową, to, to kadra narodowa to był taki naturalny cel?
Myślę, że tak. Ja od małego gdzieś oglądałam starszych zawodników, byłam tak zwanym fanem, tak?
Mhm. Mhm.
A jak przyszło, że dostałam właśnie powołanie to do Warszawy, do Centralnego Ośrodka Przygotowania, no to, to był mój taki cel i byłam bardzo zadowolona, że mogę w końcu z tymi zawodnikami, których oglądałam gdzieś na turniejach, e, trenować.
A jakie to jest uczucie, jak się po raz pierwszy zakłada koszulkę z orłem na piersi?
No, super. <laughs> Na pewno duma i, no i co? I, no i radość też z tego, tak? Że jednak jest, jest się kimś tutaj takim, no, kto reprezentuje ten kraj, kto jest, kto ma jakiś wpływ tutaj na prezentowanie Polski za granicą. No ja już nie pamiętam, <laughs> kiedy pierwszy raz założyłam, bo to było na pewno ponad dziesięć lat temu. Ale pamiętam, że zawsze mi to sprawiało dużo radości, że, że mogłam grać z tym orzełkiem na piersi.
No ja pamiętam ubiegłoroczne obchody Narodowych Dni Badmintona, gdzie był mecz Polska-Ukraina, hymn, no to są takie chwile, które naprawdę dużo dają. A tutaj w Tarnowie macie swoich faworytów? Oprócz oczywiście siebie i Polaków.
Hmm. Zuzia? <laughs>
Azjaci czy, nie wiem, Duńczycy albo Anglicy? Kto wygra? Czy może któryś Polak może?
No ja myślę, że tutaj przewagę tworzą Azjaci głównie. Mam nadzieję, że gdzieś tam Europejczycy się poprzebijają do tej strefy medalowej. Mam nadzieję, że Polacy się też pokażą z bardzo dobrej strony.
Mhm. A ciężko jest rywalizować z Azjatami w takich turniejach? Czy to jest, nie wiem, kwestia techniki, czy, czy, czy generalnie motoryki jakiejś mentalnej przewagi, czy, czy nie ma tutaj żadnej reguły w tym, w tym temacie?
No, generalnie, jak wiemy, Azjaci są potęgą w badmintonie, więc zdecydowanie jest ciężko.
Mhm.
Ich jest wielu, tak, że do nas może tutaj na turniej nie przyjeżdżają ci najlepsi z najlepszych, ale nadal oni są bardzo dobrze grającymi zawodnikami, chociaż tutaj jest też kilku z bardzo wysokim rankingiem. No u nich generalnie no, zawsze walczą, tak? Nie odpuszczają, biegają za tą lotką jak szaleni.
Mhm.
<laughs> Technika też na pewno. No, ale są rozwinięci bardzo dobrze w wielu obszarach.
Okej, to na koniec zapis- zapytam was wasze pierwsze tytuły mistrzowskie w Polsce w badmintonie. Jakie to jest uczucie? Jak się, jak się zdobywa? Ja pamiętam w Białymstoku podczas Mistrzostw Polski, ale też yy, no, są takie momenty jak kontuzja na przykład, prawda? W najważniejszych spotkaniach. <laughs>
Tak, no ja miałam niestety kontuzję, no w sumie dwa i pół roku temu.
Mhm.
Tak, tak, to był finał Mistrzostw, Mistrzostw Polski, który zresztą też prowadziłam, więc tak naprawdę wystarczyło no, pociągnąć tak, jak grałam do końca i, i mogłoby się to rzeczywiście skończyć pomyślnie dla mnie.
To był finał, tak? Mhm.
E, no ale niestety kontuzja wykluczyła mnie no, na jakieś dwa lata, tak więc e, wracam e, i idzie to wszystko w dobrą stronę. Jestem bardzo zadowolona, że jestem w stanie teraz nawiązać walkę właśnie z takimi zawodniczkami jak Zuzia na takim poziomie, e, bo no, moja kontuzja była bardzo poważna, no ciężko, ciężko to szło, <laughs> ale nie poddawałam się, tak jak nie poddaję się nigdy na korcie, no i jestem.
No, ciężko będzie Zuzi odebrać medal? I, i tytuł?
No, myślę, że no, mam te dwa lata jednak do nadrobienia, e, więc no, widać, że Zuzia poszła do przodu przez ten czas. Więc, więc tak, no, będę musiała jeszcze troszkę popracować. <laughs>
Dobrze, dzięki serdeczne.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Zuzia Jankowska i Asia Rudna były Państwa i moimi gośćmi, a my się przyglądamy temu, co się dzieje na Arenie Jaskółce. ORLEN Polish Open, czterdziesta piąta edycja. Dzięki serdeczne.
Dziękujemy.